No jeśli spotkamy Stwórcę,
A ty wierzysz w Boga?
tak samo jak w Jezusa Chrystusa i Wielkanocnego Zajączka, jasne, że wierzę.
To czemu martwisz się spotkaniem z Bogiem?
No, robiłem w życiu parszywe rzeczy. Kląłem jak cholera, skopałem kilka tyłków, strzelałem do ludzi, do których nie trzeba było strzelać i włożyłem petardę w dupę kota sąsiada. Tak sobie myślę, że takie gówno daleko cię nie zaprowadzi. Święty Piotr mnie zatrzyma i powie: chwila, synu, jest parę rzeczy, o których musimy pogadać.
I jesteś z tego wszystkiego dumny.
Nie, słuchaj, chodzi mi o to, że możemy tu wszyscy zginąć. Gajer nie żyje, Flynn odszedł. Odszedł palić faję w niebie. Chłopaki, mówię tylko, że Kirlenko może nas wszystkich załatwić.
Cóż.
Jeśli wierzysz w Boga, musisz też wierzyć, że tym, co żałują za swoje winy, zostanie wybaczone, a bramy Królestwa Niebieskiego staną przed nimi otworem. Czyli jeśli żałujesz, że narobiłeś bigosu, to nic ci nie będzie.
A widzisz, to kurwa nie ma żadnego sensu, bo niby możesz być skurwielem całe swoje życie, aż tu nagle ktoś przykłada ci spluwę do skroni, a ty mówisz ratuj mnie Boże. I nagle wszystko zostaje ci niby wybaczone. Moim zdaniem wypadałoby to zrobić z 10 minut wcześniej, bo inaczej wygląda to podejrzanie. Łapiecie, sierżancie? Wiecie, o co mi chodzi?
Łapię.
Ale znowu, jeśli naprawdę w to wszystko wierzysz, to musi ci być naprawdę przykro, bo Boga oszukać się nie da.
Bóg jest sprytny, co nie?
Mhm. On potrafi, on wie, czy żałujesz tego, co zrobiłeś.
W jednym filmie słyszałem coś, że tylko grzesznicy stają przed Panem.
Chryste.
Jaki to był film?
Grali Madeleine Stowe i Kenneth Burnley. Ona była chyba żoną jakiegoś gangstera. Miała romans i ten gangster ją zabił. I był w kościele. I się spowiadał. I tak mu tam jeden facet powiedział.
Jać.
Czy jakoś tak? No nie wiem. Tak mu powiedział. Tak to chyba było.
Tyle, że według chrześcijan wszyscy jesteśmy grzesznikami.
No cóż, a więc tylko grzesznicy staną przed Panem.
A że wszyscy jesteśmy grzesznikami, wszyscy przed nim staniemy.
Jezu, teraz to już nie wiem, co myśleć.
Religia każdemu namiesza w głowie. Ja na szczęście jestem wolny od tych zabobonów.
Nie wierzysz w Boga?
Nie.
No to czym jest dobro, Sweets? Odpowiedz mi na takie pytanie, czym jest dobro? Jaka jest właściwa ścieżka?
Właściwa ścieżka to ta, po której idąc nie robisz nikomu krzywdy i starasz się innym pomagać.
Pojebało cię.
Dokładnie.
Krzywdząc ludzi, którzy krzywdzą innych, mamy do czynienia z obroną, a to...
Sierżancie, pójdziecie prosto do piekła. Dobra, muszę coś wyznać. Ukradłem wam trochę kremu nawilżającego i czuję, że muszę to powiedzieć na wszelki wypadek, jakby wielki szef patrzył. Chcę mieć czystą kartę, no i mam trochę wyrzuty sumienia. Ale muszę przyznać, że to było miłe. Nigdy przedtem się nie nawilżałem. To było bardzo, bardzo miłe.
To było bardzo, bardzo miłe.
Dobro jest wtedy, kiedy myślisz o innych. To jest właśnie dobro. Dobra jest kawa i pączki. To jest dobro. Kawa i pizza z co najmniej 3 rodzajami sera.
Tak, chodźmy dorwać tego Kirlenko, dalej!